10 porad, jak przyspieszyć Twój komputer. Część siódma. Wstrzymaj synchronizację OneDrive. OneDrive działający w tle stale monitoruje zmiany w folderach, przesyła i pobiera pliki z chmury, indeksuje dane wyszukiwania, a co za tym idzie, angażuje procesor, pamięć RAM i dysk. Kliknij ikonkę chmurki OneDrive w prawym dolnym rogu paska zadań. Jeśli jej nie widzisz, kliknij zwróconą ku górze strzałkę, by rozwinąć ukryte zasoby. W okienku OneDrive kliknij ikonę koła zębatego w prawym górnym rogu. Wybierz Wstrzymaj synchronizację. Wybierz, na jak długo chcesz wstrzymać: 2 godziny, 8 godzin, 24 godziny. Będziesz mógł, mogła odpalić w tym czasie ulubioną grę, stream czy program do montażu. Po wskazanym czasie synchronizacja zostanie automatycznie wznowiona. Jeśli nie używasz OneDrive w ogóle, przytrzymaj Ctrl Shift i Escape, by otworzyć menadżera zadań. Przejdź do zakładki Uruchamianie. Znajdź Microsoft OneDrive, kliknij prawym przyciskiem i wybierz Wyłącz. Obserwuj pokój gracza HIRO, by poznać